Ja się nazywam Kuba Kubryński i chcę powiedzieć trochę o takiej bibliotece jFairy, wcześniej znanej jako Fairyland, z dwóm osobom, które nad nią pracowały. Slajdy mam w postaci ASCII artu dzisiaj, bo tak naprawdę skupimy się na kodzie. Możecie sobie wejść na stronę jfairy.org, tam jest jakaś taka ogólna informacja o tej bibliotece, natomiast po co ona w ogóle jest? Wszystko się zaczęło od tego, że potrzebowaliśmy wygenerować dane do testów wydajnościowych jakiejś aplikacji i zależało nam na tym, żeby ze względu na to, jak się będzie zachowywał m.in. garbage collector, te dane były w miarę zbliżone do takich realnych danych, na których ta aplikacja będzie pracowała. I okazało się, że tak naprawdę nie ma za bardzo narzędzia w Javie, które pozwala to wygenerować. Czyli konkretnie chcieliśmy generować ludzi, którzy mają jakieś imiona, nazwiska, w miarę zbliżone do tych realnych, żeby na przykład, nie wiem, też indeksowanie tych pól zachowywało się realnie, żeby mieli jakieś e-maile, też w miarę sensowne, żeby mieli jakieś daty urodzenia, PESEL i tak dalej. No i w tym momencie właśnie zaczęliśmy pracę nad tą biblioteką. Pokrótce ona tak działa, zaraz Wam pokażę, jak to wygląda funkcjonalnie. Więc strona jest jfairy.org, tam jest jakaś informacja. A gdybyście chcieli użyć, mi się trochę ASCII art rozjechał niestety, to jest org jFairy group ID. jFairy to jest Artifact ID i wersja jest już 0.2.0. Stabilna, wyreleasowana dzisiaj do Maven Centrala, więc już powinno być bez zbędnych problemów. Jeżeli ktoś miałby jeszcze kłopot, to jest na pewno w Sonatype, z Sonatype'a się pobiera, więc wystarczy dodać zależność org jFairy, jFairy wersja 0.2.0. I teraz co ta biblioteka w ogóle potrafi zrobić? To, czego od niej oczekiwaliśmy, tak jak mówiłem, to są tak naprawdę głównie kontekst tego, żeby można było użytkowników przetwarzać. No więc tak jakby od tego zaczniemy. Używamy jej w ten sposób, że używamy fairy, create <clears throat> i to tworzy nam instancję tego naszego fakera, czyli tego obiektu, który generuje nam dane testowe. No i teraz to, co możemy zrobić na tym obiekcie, możemy na przykład zawołać person i stworzyć sobie jakąś osobę, nie? Stworzyłem tą osobę i teraz na przykład mogę sobie wypisać, że ta osoba ma jakieś, na przykład ma jakiś e-mail, że ta osoba ma jakiś na przykład full name i tak dalej. Możemy sobie to odpalić, zobaczyć, że to faktycznie coś wygeneruje. <clears throat> Wygenerowało nam. Mamy jakieś imię, nazwisko, mamy jakiegoś maila. Natomiast no, na przykład nam to nie odpowiadało, bo chcieliśmy polskich danych. Nie? Więc w tym momencie nie ma problemu. Musimy przekazać OK, lokala, na przykład PL. Uruchamiamy. Jest. Mamy Mikołaja Nowaka z mailem tlen.pl.
Więc dane <clears throat> jak najbardziej rzeczywiste. No i to jest tak jakby takie najprostszy sposób użycia tej aplikacji, gdzie w pętli tworzymy sobie obiekty person, przemapowujemy je na jakieś nasze encje, zapisujemy do bazy i później możemy z tego korzystać. Nie? Natomiast <clears throat> później się okazało, że teraz mamy jakieś określone potrzeby generowania osób, które mają jakieś swoje określone cechy. Nie? Czyli na przykład taką cechą mogło być, gdybym chciał teraz stworzyć kobietę mającą nie mniej niż 18 lat, nie? No więc w tym momencie rozszerzyliśmy tę bibliotekę, żeby właśnie oferowała nam takie <clears throat> możliwości. Czyli możemy teraz stworzyć female, możemy sobie to oczywiście zastąpić statycznym importem i w tej chwili nasza klasa <clears throat> wygląda tak, tak? Mogę sobie wpisać teraz na przykład person, datę urodzenia tej osoby, wiek, jaki ma i <clears throat> to też mogę powiedzieć.
A masz PESEL?
Zaraz do PESEL dojdziemy.
No daj od razu adres.
No akurat się. Mogę. To jest min age. Więc
Nie,
Jeszcze max age.
max age, tak, dodamy max age. Natomiast to, co pytałeś, PESEL, z PESEL-em możemy tak zrobić. Możemy sobie na przykład wygenerować teraz faceta i pobrać jego albo PESEL, znaczy możemy zrobić w ogóle tak. Możemy pobrać jego PESEL, czyli National Identification Number, i możemy pobrać na przykład jego jeszcze numer dowodu. I teraz, <clears throat> co jest ciekawe, tutaj poszliśmy dość daleko w tym, dlatego że <clears throat> PESEL, który jest generowany, jest oczywiście poprawny, jest zgodny z wiekiem tej osoby, jest zgodny z płcią oczywiście i tak dalej. <clears throat> Podobnie jest z numerem dowodu. Czyli na przykład jak przekażecie <clears throat> w tym żądaniu generowania dowodu na przykład datę wydania, to seria tego dowodu będzie pokrywała się z seriami, które były nadawane w danych latach. Więc postawiliśmy na bardzo dużą realność danych, które generujemy. Oczywiście jest to tylko w celach testowych zrobione. No, w każdym razie tak to działa. Możemy generować PESEL, możemy generować numery dowodów. Jesteśmy na tym etapie, że już możemy wybrać vendora i generowanie kart kredytowych będzie w przyszłym tygodniu.
A PESEL Przykład, czy zagwarantowany
Pesele się powtarzają dokładnie w takim samym wymiarze jak w Polsce. Dzisiaj czytaliśmy, że w ubiegłym roku 2000 zdublowanych peseli urzędnicy nadali, więc staraliśmy się to też zachować.
Karty kredytowe z Twittera jest taka grupa, że tam coś.
Widziałem. W ogóle później powiem, jaki jest stan obecny tej biblioteki. My ją wykorzystywaliśmy już w kilku projektach. To funkcjonuje i mówię, ma kilka takich tak naprawdę już predefiniowanych tak jakby tych takich producentów różnych rzeczy. Na przykład mogę sobie teraz chcieć wygenerować jakąś firmę, gdzie na przykład firma ma jakiś e-mail, gdzie firma ma na przykład jakiś swój numer identyfikacyjny VAT-u i ma na przykład swoją nazwę. Tak? Jeżeli sobie to teraz uruchomię, no to dostanę wygenerowane te rzeczy, tak? Porta Industries, oczywiście domena też jest związana z tym. Natomiast co teraz jest istotne, to też była nasza potrzeba, że w tym momencie chcielibyśmy wygenerować osobę, która jest związana z jakąś konkretną firmą. Więc tutaj też możemy to zrobić. Mogę sobie teraz wypisać tą osobę, mogę wypisać jej e-mail i mogę na przykład wypisać jej hasło, generatory hasła też musieliśmy zrobić, ale mogę wypisać jej na przykład mail związany z firmą, w którą pracuję.
Rozkład zalotników.
Tak? I w tym momencie mamy tak, że mamy jakąś panią czy pana, który ma na nazwisko Szewczyk. Maila swojego prywatnego ma w domenie poczta.onet.pl, ale ma też maila Krzysztof, czyli pan Krzysztof Szewczyk, małpa, nazwa firmy i tak dalej. Czyli możemy w tym momencie wiązać ze sobą różne obiekty, tak? Czyli możemy na przykład tutaj właśnie wygenerować osobę, która jest związana z firmą i tak dalej. Do tego mamy jeszcze jakieś takie podstawowe klasy, które są używane właśnie w części takich bibliotek, bo do innych systemów, na przykład do PHP, do Pythona są całkiem niezłe biblioteki generujące dane, do Java ich niestety nie ma. Więc jeżeli na przykład chcielibyśmy wygenerować sobie taki standardowy mechanizm, na przykład numerowania czy literowania stringa, który działa na tej zasadzie, że na przykład mamy jakiegoś stringa i na przykład wszystkie znaki zapytania w tym stringu zostaną zamienione na randomowe litery, tak? Albo na przykład Numerify działa na tej zasadzie, że jeżeli sobie zrobię stringa, który będzie na przykład hash, hash, myślnik hash, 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 tak? To zamieni mi każdy z tych haszy na cyfrę, więc dostanę tak naprawdę kod pocztowy, nie? I w ten sposób można sobie używać też takich podstawowych elementów. Tutaj są też takie rzeczy jak na przykład randomowy element z listy, ileś randomowych elementów z listy i tak dalej, nie? Jeżeli na przykład kogoś interesują jakieś operacje na datach, no też mamy do tego jakieś, tak? Mamy na przykład randomowa data w przyszłości, maksymalnie ile lat wstecz, randomowa data pomiędzy jakimiś dwoma Latami i jakieś takie mechanizmy, które pozwalają nam właśnie też obsłużyć tamto. I to wszystko jest coś, co jest dostępne, więc też można pisać swoje pluginy tutaj. W tej chwili jest to tak naprawdę w ciągłym rozwoju, natomiast mamy możliwość wpięcia jakichś tam swoich rzeczy. Czyli jeżeli ktoś chciałby na przykład generować samochody, to nie ma problemu, żeby sobie dopisał kawałek, który generuje samochody, wpiął to w naszą bibliotekę, czyli ten cały kontekst randomowy, cały kontekst danych, które są w tej chwili po prostu plikami YAMLa, które można nadpisywać, można je ze sobą łączyć i tak dalej. W tej chwili jest tak, że cała biblioteka działa na takich plikach, które nazywają się Fairyland YAML, czyli YAML. Mogę pewnie nawet pokazać tutaj. Nie działa między innymi na tej sali, że właśnie tutaj mamy przymiarkę do dostawców kart kredytowych. Są też jakieś imiona, nazwiska i tak dalej. Jego oczywiście można nadpisać na przykład plikiem związanym z językiem polskim, gdzie mamy jakieś dodatkowe rzeczy, które są tylko u nas, tak? Czy jakiś tam numer telefonu, miasta i tak dalej, bo w tej chwili też robimy generowanie adresów. I w tym momencie możecie użyć tego mechanizmu, który my dostarczamy, na przykład dodając swoje pliki o tych samych nazwach, które zostaną dołączone do tego, co jest, tak? Możecie też na przykład stwierdzić, że w ogóle was nie interesują takie dane, jakie są u nas predefiniowane i możecie wpisać swoją nazwę pliku, czyli łatwo to można rozszerzać i tak wygląda ogólna funkcjonalność tego. Jeśli chodzi o status, tak jak mówiłem, użyliśmy tego już w kilku projektach. Okazuje się, że to nawet działa i funkcjonuje tak, jakbyśmy chcieli, czyli te osoby generuje i już nawet spotykaliśmy się z tym, skąd macie tylu klientów? Mówiliśmy, to fejkowe dane. Tak. Więc działa.
Jeszcze nie handlować.
Jeżeli ktoś z Was nudzi się wieczorami, chciałby kontrybuować do jakiegoś projektu, to ten nasz jest o tyle fajny do tego, że tych generatorów, które można stworzyć, jest bardzo dużo, nie? Tak właśnie jak były pytania już, numery kart, jakieś tam inne rzeczy, adresy, nie wiem, hasła, jakieś tego typu, no można sobie to tak naprawdę mnożyć w nieskończoność, to tak naprawdę można właśnie wybrać sobie jakiś taki jedną domenę, którą potrzebujecie, czy na przykład jeżeli w pracy będziecie robić coś takiego, to można to spokojnie zrobić w takim kontekście, żeby dało się to jakimś pull requestem wrzucić, żeby to zaczęło żyć, no bo naszym zdaniem jest duża dziura w kontekście takich zagadnień dla Java.
To jest tak naprawdę tyle. Jeżeli macie jakieś pytania, to walcie. Jeżeli nie, to albo jak ktoś się wstydzi, mimo że są fajne kubki z konfitury, to też zapraszam po trzecim wykładzie, będzie można pogadać. A może ktoś jednak chciał coś zapytać.
Tak jak pokazywałeś generowanie tego kodu pocztowego, czy jest możliwość podawania zakresów wartości, czyli na przykład...
Oczywiście. Nie, ta, właśnie tak jak tutaj pokazywałem w tym Numerify to było. Możemy podać też właśnie odkąd dokąd ma generować. Tak samo przy tym Letterify mamy albo po prostu normalnie, albo możemy podać charakter, od którego do którego ma działać. Czyli na przykład tego używaliśmy, jak generowaliśmy jakieś statusy. I statusy były od A do F, tak? Więc dawaliśmy po prostu w ten sposób, tak, A, F i w tym momencie generuje nam randomowe rzeczy od A do F, tak? Jeżeli tutaj byłoby na przykład jakaś dodatkowa informacja, czyli na przykład status równa się, to też nie ma problemu, możemy to wygrupować i nam zwróci status równa się A, B, C i tak dalej randomowo.
Super.
A jak podasz osoby urodzone pomiędzy na przykład 21 kwietnia a 31 maja 1983 roku na przykład, to czy PESEL będą się zgadzały?
Tak, PESEL będą się zgadzały. Teraz też był pomysł, żeby imiona się zgadzały mniej więcej, jak będzie z lat 50., to będzie na przykład Henryk, a nie jakoś tam, nie? Ale nie, PESEL się zgadzają, bo jest dużo systemów, które na przykład na podstawie daty urodzenia walidują PESEL i wtedy był kłopot z danymi testowymi, do tego z load testami, a tutaj to obsługujemy, czyli jeżeli podasz minimalny wiek osoby albo podasz datę urodzenia tej osoby, to PESEL, który będzie
Mam wszystkie dane. Dla siebie Następnym
A jak podasz dwa sprzeczne, to
generowany, będzie się zgadzał.
pokazanie i
wybuchnie?
Nie wiem nawet, nie próbowaliśmy, ale można sprawdzić później.
A na jakiej licencji jest jFairy?
Wiesz co, na Apache 2.0 chyba z tego co pamiętam. Jest plik z licencją wrzucony do repozytorium, także można.
Wszyscy poza Stanami. Wszyscy poza Stanami.
Pytanie.
Byłaś mowa, że te imiona czy tam PESEL mogą się powtórzyć, prawda?
Znaczy to jest randomowe, także one się powtórzą, natomiast też imię sklejamy z nazwiskiem.
No właśnie, czyli jak sobie 1000 na przykład osób generuje z jakimiś danymi, to nie ma sposobu, żebym sobie na przykład jakąś unikalność zapewnić.
No musiałbyś po prostu dać w tym momencie, jeżeli chcesz mieć realne dane, bardzo dużą bazę imion i nazwisk, bo to też jest tak, że my osobno wybieramy imię, osobno nazwisko, tak?
Musiałem sprawdzić ręcznie, tak? Aha.
Czyli jeżeli masz jakąś pulę tych, jakąś pulę tych, no to rośnie kombinatorycznie, tak? Bo w tym momencie losujemy z jednego zbioru, losujemy z drugiego i dopiero te dwa losowania tworzą nam jakąś tam osobę, którą wrzucamy. Natomiast PESEL to tak naprawdę się jakoś często nie powtarzają, bo to korzystamy z tych randomów, które są w Javie, one są, jak się tam je odpowiednio seeduje, to całkiem niezłe.
A
Ja mam pytanie a propos.
jeśli będziecie dodawać.
Moment, to było pierwsze.
Okej.
Mam pytanie a propos tych plików YAML. Tam widziałem, że na przykład nazwiska podzieliłeś w języku polskim na męskie i żeńskie. Natomiast czy mogę na przykład oddzielnie zrobić męskie, żeńskie oraz takie, które są wspólne?
W tej chwili nie, ale to jest coś, co chcemy dodać, bo właśnie takich wspólnych będzie trochę. Na razie, ponieważ robiliśmy to głównie pod kątem tego, co my potrzebowaliśmy, to łatwiej nam było zastosować stary refactoring copy paste'a i użyć tego faktycznie do testów, gdzie potrzebowaliśmy. Natomiast chcemy zrobić, tak samo jak w tej chwili zaczniemy wydzielać pewne takie części wspólne właśnie tutaj, to jest też tak, że planujemy to zrobić, tylko też nie chcemy pójść w tą stronę, gdzie ten model będzie tak skomplikowany, że wszystko będzie można wszystkim nadpisać, że później będzie ciężko to rozwijać. Nie? Na razie stwierdziliśmy, że sama opcja taka, że skopiujemy nazwiska, nas mniej boli niż to, że zrobimy źle tak naprawdę takie generyczne mechanizmy i potem ktoś będzie chciał coś dodać swojego i powie, że po prostu masakra. Nie? Teraz ten model jest prosty, bo mamy tak naprawdę data, która ma w sobie pola, tak? I z tego wyciągamy, my dostarczamy jakąś tam klasę też Data Master, która tymi danymi zarządza, pozwala je wyciągać po kolei i tak dalej. Więc jeżeli chciałbyś napisać na przykład swojego producenta do jakiejś domeny, którą się zajmujesz, to spokojnie można po prostu, to w tej chwili jest na Guice, jeszcze nie jest powiedziane, że to tak zostanie, ale można po prostu tam podać klasę tego swojego producenta, on zostanie utworzony, zostaną wstrzyknięte te właśnie wszystkie randomowe utilsy, te związane z dostępem do danych i będzie można tego użyć.
Okay.
Ja miałem pytanie, jak będziecie generować karty, to teraz nazwa na karcie będzie taka jak imię i nazwisko tej osoby?
Na pewno zrobimy w tym momencie możliwość taką, tak jak było widać tutaj w osobie, jak generujemy osobę, to można jej podać propertiesy, więc na pewno będziemy chcieli też te propertiesy na przykład dodać do karty. Tutaj właśnie to, czego brakuje w wielu bibliotekach, to jest to wiązanie ze sobą kontekstów. Czyli na przykład generujemy właśnie jakąś firmę i chcemy osoby w kontekście tej firmy, żeby miały maile firmowe i tak dalej. Jeżeli jakieś systemy to walidują, tak samo będzie z kartami. I tutaj staramy się uprościć też to, żeby jeżeli ktoś będzie chciał dopisać swój tak jakby plugin do tego, który generujemy na przykład te samochody, czy nie wiem, miejsca w rezerwacjach lotniczych, to też, żeby mógł się spiąć z tym kontekstem, który jest obecny. Dobra, to jak nie ma więcej pytań, to dziękuję bardzo.